Cześć, witam Was w następnym odcinku na tym kanale. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowe nabytki w hodowli królików. Tutaj jest pierwsza samica, nowy nabytek, samica barana francuskiego. Samica ma 10 miesięcy, nie była dopuszczona do samca jeszcze. Zaraz wyciągnę ją na stolik pokazowy i zobaczycie ją. Ja już samicę sobie wyciągnąłem. Teraz możecie zobaczyć, jak ona wygląda. Samica około 5 kg ma. Na koniec filmu spróbujemy dopuścić ją sobie do samca. Drugi nowy nabytek w hodowli to jest też samica barana francuskiego, tylko że Hawana. Samica ma 2 lata, miała już 3 wykoty. Teraz ją wyciągnę i sobie ją zobaczycie. Ta samica ma około 6 kg. W niedzielę dopuściłem ją do samca. Dała się pokryć 2 razy chyba. 2 albo 3. Tutaj możecie zobaczyć, że samiczka buduje gniazdo. Termin wykotu ma na 1 października. Tutaj jest trzeci nowy nabytek w hodowli. Tej samicy nie będę wyciągał na stolik pokazowy z tego powodu, że ma rozcięty policzek. Jak to się stało? Jak kupywałem tą samicę, to poprzednia właścicielka przynosiła króliki we wiaderku i jak wkładała je do wiaderka, to musiała sobie o kant wiaderka rozciąć policzek i nie będę jej stresował jeszcze nadmiernie. To jest samica srokacz. Około 7 miesięcy ma. Nie miała jeszcze młodych. I to tyle o tej samicy. Teraz spróbujemy dopuścić sobie tą oto samicę barana. Nie będę dopuszczał do tego samczyka, bo ten samczyk jest jeszcze za młody, bo ma 6,5 miesiąca. Więc pierwsze wykoty samic barana będą mieszane po tym samczyku. Ja już sobie wpuściłem samiczkę do samca. Ale samiczka chyba nie ma rui dzisiaj.
Ja już nie będę samicy stresował i wyciągnę już ją od samca, jak nie chce do samca. Jeszcze sobie wpuszczę do samca tę oto samicę, bo też nie była dopuszczona. Samica już u samca. Samica chyba widocznie nie chce, bo atakuje samca. No, samiczka nie chce do samca, ja już nie będę jej stresował, wyciągnę ją od samca. To już chyba wszystko na tym odcinku. A mogę pokazać wam jeszcze młode króliki, jak rosną. One lubią tutaj sobie w paśniku siedzieć, ale też sobie biegają już po klatce. Ja im dzisiaj wywaliłem obornik, więc mają sucho już. W tym odcinku to już wszystko. Do następnego, cześć!